W której restauracji można zamówić najlepsze jedzenie w Lubartowie?
Polecam, e, przede wszystkim polecam najlepszą restaurację w Lubartowie, to jest Fish Bar, e, w którym e, żywimy się już e, kilka lat. Jest jedzenie e, świeże, wszystko jest świeże, ręcznie robione przez kobiety ciężko pracujące przede wszystkim. To nie jest kebab, to jest e, naprawdę bardzo super, super e, jedzonko, także polecam. Zawsze jak jestem w mieście, to zajeżdżam i polecam. Polecam naprawdę wszystkim.
E, Najlepsze jedzenie w Lubartowie jest w Zgodzie na Lipowej, bodajże to jest ulica. Krótki czas oczekiwania, o, smaczne, świeże jedzonko jest.
Wietnamska restauracja Fuć Fuć.
Mhm. Y, A właśnie y, dlaczego ten wybór?
Bo lubię wietnamskie jedzenie.
W restauracji ja pana nie, nie jadam, bo mam dobrą żonę, która mi gotuje smaczne jedzenie, bardzo mi to smakuje i to jest najwspanialsze jedzenie, ja polecam. No, jak kogoś stać, to może i pójść do restauracji, bo są dobre restauracje u nas, ale mi najlepiej smakuje jedzenie mojej żony.